Halo, halo, cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale ProGress 71 z tej strony. Chcę wam dzisiaj zaprezentować bitewkę na szóstym poziomie, na czołgu premium Type 64. Jesteśmy na najbardziej otwartej mapie ze wszystkich, bitwa spotkaniowa, mapa Prochorówka. Sponsorem tej powtórki jest M4RJAN. Marian. Marian jedzie tym piździkiem, lightem. I jedzie na środek wyspotować coś. I proszę bardzo, już wyspotował 4 pojazdy, T-150 ARL, KW2 razy 2 i teraz jeszcze Firefly VC. Czyli zrobił takie otwarcie, już pierwsze damage wchodzą za spotowanie. Już jest kolejny. Troszeczkę strzelamy, nie jesteśmy w ogóle niepokojeni przez wroga. No trochę takie strzelanie, takie lekkie celowanie. Bez wyprzedzenia, to tutaj te pociski są bardzo, bardzo powolne, więc trzeba dużą poprawkę brać na to. Teraz szczęśliwie udało nam się podpalić KW2. Chyba nie ma gaśnicy. Ojej, ojej, spali się do końca. Uwaga. A, ugasił się w ostatniej chwili, ale dobiliśmy go. Teraz mamy kolejnego fraga, już mamy dwa czołgi na naszym koncie. Teraz straciliśmy A43. Będziemy dalej spotować. Może coś postrzelamy. Ogólnie fajny pojazd, taki trolek taki do wyluzowania się troszeczkę. Po zejściu z dziesiątek można troszeczkę pograć sobie takim szóstym tierem i troszeczkę się odmurzyć, bo tutaj naprawdę ten pojazd jest, można powiedzieć, że nawet troszeczkę jest OP. Tak czy inaczej, lecimy dalej. Bijemy Firefly'a. Na górce jeszcze jest ten 150. Zaraz dobijemy tego Firefly'a. Dobiliśmy go właśnie. Mamy trzecie zniszczenie na naszym koncie. Teraz strzelamy w T-150, ale już ledwo co go widzimy. Proszę bardzo, nie możemy go przebić. Ja bym się już tak chyba na golda przerzucił na niego. P43 też się tutaj wyświecił. Teraz go dobijamy. Tak, mamy czwarte zniszczenie. Jest 6 do 2 na naszym koncie. 1211 uszkodzeń. Widocznych mamy już prawie 2000 uszkodzeń wyspotowanych. Bitwa na razie na naszą korzyść, jeśli chodzi o naszą drużynę. Wygrywamy. Wyspotowały się dwie artylerie, nasza Skoda. Kolega z drużyny wyspotował je, czyli zaraz zostaną wystrzelane i nie będzie już gównomiotów. A zobaczyliście, ile już tych artylerii jest na bitwę. Coraz więcej, po prostu co bitwę są trzy artylerie. To jest po prostu już masakra, już zżygać się chce po prostu tymi artyleriami. Ja już z tym nie mogę wytrzymać. Bardzo mnie to już wkurza, szczerze powiedziawszy, że non-stop te trzy artylerie są. Ileż można?
Moim zdaniem powinien być jakiś taki limit na tę artylerię. Jedna na stronę to jest po prostu maksimum, jakie powinno być. Zobaczcie jeszcze ogólnie na ten pojazd. Ogólnie myślę, że jest takim fajnym, taki to chyba nawet powinien być Tedek, ale jednak jest lecikiem. Otwartą ma konstrukcję, więc bardzo ładnie tutaj to zbiera do artylerii. Ogólnie też pancerza to nie ma, no ale z tego względu, że nie mamy tutaj dachu na wieży, no to wchodzi za fulla tutaj od artylerii. Tam gdzie Czafik jest skampiony, nawet go nie wyspotowaliśmy, ale to makamo. Jest, teraz się pojawił. Mamy go? Uwaga, strzelamy. Ojojej, ojojej. Dobiliśmy go. Mamy 5 fragów na koncie. Zbliżamy się do 2000 uszkodzeń na naszym koncie. Wyspotowanych mamy już prawie 2,5. 11 do 7, ale będzie szybka bitewka chyba, coś mi się tak wydaje. Bo zaraz po prostu będziemy podjeżdżać pod ten lasek. Jest KW2. No on ma trolla, to ściąga nas tutaj na hita. Dostał pierwszego strzała. Jest i drugi strzał. Teraz będzie trzeci. Uwaga. Nie, nie trafiliśmy. Zostały nam ostatnie dwa apeki. Później mamy jeszcze 10 APC-ów i 3 HE-ki. Cheeto, chudy 2019. Mam nadzieję, że to nie jest jego roku urodzenia, bo gdyż 2 lata, no to i gra w WOTA. Trochę za wcześnie chyba. Mam nadzieję, że wtedy właśnie w tym roku założył to konto. Ha. Dobra, jedziemy teraz na spota. Będziemy spotować to, co jest ukampione tam w tym lasku. I zobaczymy, kogo nam się uda wyświecić. Właśnie wyświeciliśmy P43 bis. Teraz zostanie rozstrzelany. Dostał bombę pierwszą. My już mamy ponad 3000 wyspotowane, 3,5 tysiąca już na naszym koncie. Czy będziemy mieli 6 fragów, czy uda nam się zrobić Top Guna? Zaraz zobaczymy. Kolega tutaj robi misję osobistą 14. Musi wyspotować 4,5 tysiąca. Czy nam się uda wyspotować i jeszcze przetrwać bitwę? To będzie wtedy 14 misja na obiekta 260 zrobiona. Czy nam się uda, czy nie? Zaraz zobaczymy. Dajesz, panie Marian. 11 do 8. Wydaje się, że bitwa będzie tutaj wygrana, chyba że po prostu nasi zaczną wyjeżdżać teraz jak głupi. Jest T78. Dostał od KW2. Mamy 4156 wyspotowanych. I jeszcze tylko niecałe 400 nam zostało. Około 350 nam zostało do wyspotowania. Czy się uda? Kolego Marian, nie zgiń i wyspotuj. To zrobisz misję. Na pewno już o tym myślisz, na pewno już wiesz, co się święci tutaj. 12 do 8.
Jest, Cito. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Ajajajajaj. 4316 wyspotowanych, jeszcze niecałe 200 i będzie misja zrobiona. A dostaliśmy od Wisa. Już teraz nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Będziesz mieć misję zrobioną, jak go ściągną. Kapitan Cisco. Dostał raz od artylerii, jeszcze druga artyleria niech poprawi i będzie misja zrobiona. A już tam zniknął. Kurczę, niestety nie jest po naszym spocie. Bo zdążył zniknąć, więc nie jest to liczone po naszym spocie. Ale jeszcze jest KW2. Ważne, żeby ją wyspotować, żeby zrobić to ostatnie. O kurczę, nie uda się. Patrzcie na to. 58 punktów nam zabrakło do zrobienia tej misji. Szkoda. No ale bitwa zrobiona, zwycięstwo, zobaczmy wyniki końcowe. A jednak udało się wyspotować, zobaczcie, 4733 wyspotowaliśmy. A to nie pokazało w bitwie na żywo. Ciekawe. Tak czy inaczej, za bitewkę wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego, mamy High Caliber, Top Gun oraz służbę patrolową. Bohater dzisiejszej bitwy, m4rjan, pisany przez czwórkę, zrobił 2286 uszkodzeń, 7 fragów, co dało nam 2101 punktów doświadczenia z tabelki. Bardzo ładny wynik, serdecznie gratuluję. 35 strzałów oddanych, 27 w cel, 22 przebicia. Wyspotowaliśmy te 4733, czyli zrobiliśmy tę misję 14 na obiekta i jeszcze przeżyliśmy, czyli mamy ją z wyróżnieniem. Serdeczne, serdeczne gratuluję. Jeszcze jedna i lighty będą już zakończone. Graliśmy na koncie premium, czołgiem premium. Udało nam się zrobić ponad 146 tysięcy srebrniaków. Bitwa krótka, ale jakże i na temat. 6 minut 54 sekundy. Powiedzcie mi, co sądzicie o graniu lightami. Czy gracie nimi pod damage, czy gracie nimi pod spota? Jaki macie styl gry na lightach? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli bitewka się Wam podobała, zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, bardzo proszę, zróbcie to, bo będzie mi z tego tytułu bardzo, bardzo miło. Na tę chwilę się z Wami żegnam. Do usłyszenia oraz do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.